When the world surrounds you, I'll make it go away. Paint the sky with silver lining. I will save you, cover up the gray with silver lining.
Nie!
Witam z tej strony Apoll i witam w pierwszym odcinku z turnieju. Jeszcze nie wiem, jak ja to zmontuję, jak ja to dam, czy całe, czy montaż. Ale jak widać, jest to pierwszy mecz. Ja jako, znając moje po prostu zesrane, zakichane szczęście, trafiłem chujową postać na chujową postać i jeszcze na dodatek trafiłem, jestem w chujowej ćwiartce, gdzie są same platyny i goldy, a nie silvery i brązy, więc dzięki, cześć, jebać fubusować i lecimy po prostu z tematem i znowu spierdoliłem pierwszego miniona, więc jest czym się chwalić, po prostu jebnę sobie spela, bo mogę, sobie walnę miniona, bo też mogę i przegram grę, bo mam takie szczęście. Walnąłem mu pioruny, gówno mu zadałem. Żałosne. Będę musiał przeżyć do pierwszych plusów. Symulator farmy, nie mam golda na życie. Nie wiem, co maksować mam. Twój stary miota się niczym szatan. Nie wiem, czy mam na AP i czy AD iść, dlatego kupiłem Shina, zobaczymy, jak on się ten. Ja mu się po prostu pierwszy raz postaram się podłożyć, albo po śmierci jego się zajebać, żeby zobaczyć, czy on złoży jakieś rezisty. Wydaje mi się to dobra okazja do tego, czy iść na AP czy AD. Sobie jebnę spelem, bo też mogę. On ma lifesteala i to jest uciążliwe, nie? Jak ja nie będę brał plusów, to będzie mogiła, nie? Już będę miał po grze. Halo, proszę mnie nie bić, panie! Bo cię żygnę swoim spelem opatrzności. Skurwiełością ludzkości. Jebane duchy zblokują mi drogę, tak się nie robi. Trochę miłości. Szerzmy miłość. Bo zaraz będę fanem muzyki kurna, wiecie, tej z dreadowej, stanę się Nervarienem i będzie po sprawie, nie? Nervarien Approaches, on wszystko, wiecie, zamieni się w Nervariena, nie będę mył włosów i będzie fajnie. O cześć, plus. Widzicie? To jest dopiero, to tak się bierze plusy, tylko że on ma tanka, a ja mam ADC. To się w lejcie dobrze nie kończy, jak ja go nie sksuję, tylko że on ma Yoricka, który jest bardzo defensywny i ma pieprzonego lifesteala. Jest wkurwiający, kto tym czempionem gra, on jeszcze skórkę do niego ma, tak się nie robi! Jak go nie rozpierdolę przed lejtem, aha, jak go nie rozpierdolę przed lejtem, to będę miał przejebane, więc sobie puszczę ulta, patrz, pyk! Nie ma plus... Wiecie co? A może się na hybrydę zbuduję, wiecie, Ginso?
O Jezu, chyba umrę. Mówiłem, wyłożyłem się, mam więcej farmy, to jest coś, nie? Tylko że kill to jest kwestia 12 farmy, a jak on mnie zabił, to mnie zaraz dogoni, więc... On zaraz Magic Resista i jak zobaczy, że jestem AP, zbuduję Magic Resista, a ja wiecie, co ja zrobię? Powiem: fake, kurwa, masz! Pójdę pod AD wtedy. I tak wiecie, to będzie taka sneaky taktyka, nie? Bo wszyscy się tutaj rezistują, bo tak się gra w 1 na 1. Ja pierdolę ten lifesteal boga. Cześć. O Jezu, co za ofensywny ult. Ha, cfel. Patrz, jeszcze sobie pyk. Pyk. Ult mi przyjdzie, to powinien go rozjebać. Giniesz. <laughs> Bułka nie gracz. Nie, to życie nie szanuje, nie? Ale ten, agresja musi być, nie? O kurwa, jak agresja. No chodź. Kto gra tym czempionem? Kto go w ogóle kupuje? Ja mam wszystkich kupionych, ale to jest całkiem inna sytuacja. Mam nadzieję, że mi kamera nie padnie, bo będę musiał podczas gry powiedzieć: siema! Poszedłem wymienić baterię. Kurwa, rozwaliłem ci miniona, halo, tak nie wolno. Postąpiłem głupio i sarkastycznie, tak nie wolno, naprawdę, nie? Zabiłem mu miniona, czaicie? Tak się nie powinno robić. Jest takie coś w tej grze jak Spellvamp? Nie, już nie. To on się będzie leczył, a ja nie mogę, to jest dyskryminacja. Ja tak nie gram w tą grę. Report, Riot i tyle. Bij tego stworka, tego też, patrz, pyk. Zabijam twoje stworki, dzięki za golda, patrz, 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 tak się profesjonalnie ubija te stworki, patrz, pyk, pyk. No, kurwa, jak on się leczy. Jak on kupi jakiegoś lifesteala, ja będę miał przejebane i to ostro. Zaraz kupię, kurwa, attack speed i tyle się skończy twoje szczęście, nowicjusza. Myślisz, że co, że jak jesteś z Golda 4 i masz dobre KDA w każdej grze, to jesteś fajny? Zaraz zobaczysz, co jest fajne. Halo, dzień dobry, gulu, pagulu. Gul cfelostwa! Ja lepiej farmię, więc ja będę, jak ja pierwszy się wyjebię, to będę w dobrej sytuacji, wiecie? Znaczy ja też farmę te gule chyba się zaliczają, nie jestem pewny, ale zaliczają się chyba do farmy, a to daje 5 golda, więc... Staniesz paździerz niczym Alicja z Krainy Czarów. Walnie wieżę, pyk, dzięki za 5 golda. On mnie feeduje, nie? Feeding so hard. No te gule wkurwiają, jakby dostał jakiegoś normalnego czempiona, a nie zasranego, niegranego Yoricka, który jest useless.
Daj motherfucker, daj mu zrobię. Bądź jak logopeda. Bądź jak loguś. Chuje jak loguś. Nie zrobię mu daj motherfucker, daj, bo nie umiem ultem rzucać. Na push go chciałem wziąć. Hehe. He, 50 minut gry wyczuwam. Da, bo 3 godziny. Ja go na push będę musiał wziąć.
You don't have to try so hard. You don't have to give it all away. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to change a single thing. You don't have to try so hard. You don't have to bend until you break. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to change a single thing.
Aj, przeżył. Ale nie może teraz zginąć, nie? Tylko że on mi spuszuje drugą wieżę. Ja go na push będę musiał wziąć. Muszę mu chociaż jedną wieżę spuszować. Ja go na push będę musiał wziąć. Ale nie dam rady, no kurwa, bo nie. Ja go na push będę musiał wziąć. Push. Mówiłem? Push. Okej, przegrana. Przyznaję się. Jestem gorszy. Mam większą farmę, ale on ma lepszego pika, nie? Koniec gry pierwszej. Przegrana. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka w górę. Pierdyliard lajków ma być. Możecie też zasubować kanał albo udostępnić te wideo na jakichś innych portalach społecznościowych, na przykład Facebook. Na górze pewnie macie poprzedni odcinek, możecie kliknąć i obejrzeć. I do widzenia.